Za wami mecz z Kojotkami Naprzód Janów, więc jak w ogóle podsumujesz to spotkanie?
Według mnie była to mocna walka. Grałyśmy lepiej, niż się spodziewałyśmy tak naprawdę, bo mega okrojony skład miałyśmy i mega młode zawodniczki, ale pierwszą tercję wygrałyśmy tak naprawdę 3-2, także tego chyba nikt się nie spodziewał.
No właśnie ten początek meczu i w sumie końcówka tak samo. To są chyba takie dwa momenty, z których naprawdę możecie być zadowolone po tym spotkaniu.
Tak.
To są takie momenty, z których możecie dużo wyciągnąć, taką naukę na kolejne mecze?
Myślę, że tak. No, myślę, że tutaj weszła już taka sportowa złość i taka dyscyplina, że nie możemy się poddać. Jakoś stuknęło kilka bramek. No i fajnie wyszło, bo nie mamy co się tam poddawać. No.
Mówisz, że dużo dziewczyn sobie nie przyjechało i grały się na dwie piątki.
Tak.
Pewnie z jednej strony to jest dla was dobre, że macie tego czasu dużo na lodzie, ale w perspektywie całego sezonu pewnie tych sił może brakować w pewnych momentach.
No to racja, ale mimo że mamy taki okrojony skład, to widać, że dajemy radę i się staramy jak najbardziej. Ale choroby czy mecze tam z chłopakami tych młodszych dziewczyn to też robią swoje.
W sumie kończycie już powoli ten sezon zasadniczy, więc jak go podsumujesz w waszym wykonaniu?
No pierwsze mecze, tam Nowy Targ, gdzie przegrałyśmy, nie był to dobry początek, ale później zaczęłyśmy ładnie grać i fajnie to wszystko wyglądało.
Można po tych spotkaniach powiedzieć, jaki będzie wasz cel na play-offy?
Medal. No innego celu nie mamy.
To jeszcze zapytam o w sumie twój powrót tutaj na Jantor, bo ostatnio jak tutaj byłaś, to byłaś na Mistrzostwach Świata, więc czy masz jakiś sentyment do takich lodowisk, gdzie są takie szczególne mecze?
No oczywiście, że tak. Też gra przeciwko przyjaciółkom to też swoje robi i fajnie to wszystko wygląda. No ale ostatnio tu mistrzostwa, trochę inaczej, bo mistrzostwa gramy jakby, można to powiedzieć, mistrzostwa rządzą się swoimi prawami, a ta liga też, ale ogólnie to bardzo fajnie grać w takich miejscach i wspominać sobie te wszystkie eventy.
A co zapamiętasz z tych mistrzostw?
Medal. I to, że tak bardzo jakby się zżyłyśmy z dziewczynami.